Ja się ogromnie cieszę, że możemy tutaj po raz trzeci się spotykać, że ten legendarny kosmiczny mecz z aniołami doczekał się już jednak jakiejś tradycji, że po tym pierwszym, drugim roku jesteśmy razem i gramy razem dla dzieci. 3 lata temu spotkaliśmy się z agencją Star Manager, z Bartkiem Demczukiem, którzy wiele lat już organizowali to wydarzenie. Połączyliśmy siły i no już od trzeci rok organizujemy ten mecz razem. No jest legendarny, w legendarnym obiekcie. No Spodek to jest takie miejsce, które jest nie tylko mekką siatkówki, ale myślę, że w ogóle przyciąga wielu z nas swoją magią. A jeszcze myślę, że odleci dla dzieci już na tych anielskich skrzydłach, także bardzo się cieszymy, że możemy zrobić coś razem dobrego, coś bawiąc się, spędzając miło czas, tak naprawdę czynić dobro.
Szanowni Państwo, no przede wszystkim trzeba powiedzieć, że to jest kapitalna idea. Najważniejszy jest cel w tym wszystkim. Celem jest to, aby pokazywać i promować czynienie dobra, można powiedzieć ogólnie, a przede wszystkim właśnie koncentrację nad tymi najmniejszymi spośród społeczeństwa, czyli nad dziećmi, które często tej pomocy potrzebują, opieki dodatkowej. Tutaj wielka praca Domu Aniołów Stróżów, bo właśnie ten kosmiczny mecz gra się przede wszystkim dla tej organizacji. No i chcemy oczywiście zebrać jak najwięcej pieniędzy po to, aby właśnie te pieniądze zapracowały na przyszłość tych najmniejszych naszych katowiczan.
Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby one miały oparcie, żeby one miały w dorosłych, w nas oparcie i przyczyniając się do tego wydarzenia, kupując bilet, grając jako zawodnicy, tak, czy wspierając jak sponsorzy, wszyscy dokładamy na swoją cegiełkę, żeby ten dom był zawsze otwarty dla dzieciaków, które tego bardzo potrzebują. W tej chwili mamy około 1/3 dzieci, która przychodzi nas głodna, która ma problem z tym, żeby skorzystać z kąpieli, więc no, ruszyliśmy pełną parą jeszcze bardziej i z dożywianiem, i z paczkami do domu, z żywnością. Jak zbierzemy fundusze w tym roku, dzięki biletom, które Państwo kupicie jako goście, tak, dzięki naszym zawodnikom, którzy dokładają swój czas i umiejętności, myślę, że razem damy dzieciom dom.
Kto pojawi się w katowickim Spodku?
No, Ola Jagiełło, Gosia Glinka, Asia Mirek, to są Magda Śliwa na przykład, mówię tak, nie, teraz wszystkich nie wymienię, bo jest ich naprawdę sporo, no ale siatkarzy mamy Mariusza Wlazłego, Michał Winiarski, Piotrek Gacek, Krzysztof Ignaczak, więc naprawdę sporo, sporo ciekawych nazwisk. Marcin Prus, który tak kochał grać w Spodku i gdzie kibice go kochali, pamiętamy go w tych jego kolorowych włosach. Więc naprawdę dla nas sentymentalny powrót, a dla ludzi myślę, że też będą mieli miłe wspomnienia związane z nami właśnie na parkiecie Spodka. Cieszymy się, że możemy rywalizować w sporcie, który znamy i który potrafimy, bo większe wyzwanie będzie dla aktorów, muzyków czy ludzi z kabaretu, ale myślę, że też pokazali niejednokrotnie, że oni też naprawdę potrafią w te dyscypliny się nie tylko bawić, ale dobrze grać, więc na pewno będzie ciekawie.